Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii drugiej z gry Farming Simulator dwadzieścia pięć. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się zbiorami ryżu długoziarnistego. Jak widzicie, mam już tu przygotowany kombajn oraz ciągnik z przyczepą. No więc wsiadamy sobie do tego kombajnu, tutaj włączymy silnik. No i uruchomimy G P S-a. Ogólnie też w tej serii, jak robiłem zbiory ryżu, no to jednak, y, najczęściej robiłem to na tych polach, no właściwie no po prostu robiłem to na tych polach, y, tutaj tych dwóch małych. Wcześniej tu jeszcze jedno było w miejscu, gdzie jest zagroda dla bawołów. No a teraz stwierdziłem, że tutaj będę sadził już ten ryż, ten zwykły, ten, który się sadzi w wodzie i zbiera tym specjalnym małym kombajnem. Natomiast ryż długoziarnisty będę siał już na tym większym polu. Może w przyszłości jeszcze dokupię sobie pole numer trzy. No i tutaj zrobimy jakieś drugie pole ryżowe. No bo akurat w przypadku tego ryżu długoziarnistego jest, y, taki plus, że możemy go zbierać zwykłym kombajnem i możemy go zasiać zwykłym siewnikiem. Więc po prostu możemy go uprawiać na większych polach, tylko no jedyny minus jest taki, że musi być to dosyć równe pole. O, to oczywiście zostają jakieś omijaki na brzegu, ale to się później poprawi. No ewentualnie jak pole nie jest do końca równe, no to po prostu musimy dopłacić trochę pieniędzy za wyrównanie terenu. No ale już na jakimś polu górzystym, no to nie zrobimy takiego pola ryżowego. No jeśli chodzi o ten ryż długoziarnisty, no to chyba go zawiozę do młyna. Tylko czekajcie, czy ja kupiłem młyn? Tak, mam zakupiony już młyn. No i na razie tutaj ustawiłem sprzedaż tej mąki zwykłej, natomiast mąkę ryżową ustawiłem na dystrybucję, no bo będę ją przesyłał do fabryki konserw. No bo tutaj z mąki ryżowej oraz, y, jajek będę wytwarzał zupę azjatycką. Na razie tutaj przetwarzam sobie buraki. Y, tutaj trochę tych buraków zebrałem, jak widzicie, ponad dwieście tysięcy litrów. To jeszcze kimchi wytwarzam. No a stwierdziłem, że tutaj ryż przetworzę na mąkę i będę robił mą-, zupę azjatycką z mąki ryżowej oraz jajek. Tak się zastanawiam jeszcze nad piekarnią, ale <clears throat> chyba na razie nie będę kupował piekarni, tym bardziej, że za bardzo nie mam aż tak dużo pieniędzy. Tylko po prostu tą zwykłą mąkę będę sprzedawał, a mąkę ryżową będę wykorzystywał do tych zupek azjatyckich. No też fajnie, bo młyn jest tutaj właśnie tam kawałek dalej. Tam właśnie w tle, jak widzicie te budynki, no to właśnie tam jest młyn, więc nie będę musiał jakoś daleko jeździć z tym ryżem. Też tu na tym gospodarstwie postawiłem sobie kurnik. Właśnie tam te kury produkują jajka, które są przesyłane do fabryki żywności konserwowej. Chyba nawet w poprzednim odcinku pokazywałem ten kurnik, a i tak za chwilę będziemy obok niego przejeżdżać.
No tutaj delikatnie musiał się teren wyrównać, taka górka się trochę zrobiła. Ale i tak jakoś dużo za to nie zapłaciłem. No bo generalnie pole było dosyć równe. W sumie na tej mapie, w tej, w tej centralnej części jest dużo fajnych takich równych pól, no bo tutaj w rejonie tego gospodarstwa od tego, no to jest tutaj trochę górzystych pól, no i tutaj raczej takie pole ryżowe no byłoby ciężko utworzyć. Natomiast tutaj w centrum jest dużo takich fajnych, większych pól, więc możemy sobie takie pola ryżowe zrobić. Tak jak mówiłem, w przyszłości może dokupię sobie tamto pole obok. Tam obok tego ciągnika z przyczepą, no i tam zrobię jakieś drugie pole ryżowe. Też naprzeciwko na polu rośnie bawełna, ewentualnie na takim polu można byłoby też zrobić pole ryżowe, ale to jeszcze zobaczymy. No też jeśli chodzi o kolejny film, to w sumie nie wiem, co będziemy robić. Zobaczmy, co tu jest do zbiorów. To jeszcze tutaj rośnie, ta bawełna rośnie. Więc chyba wychodzi na to, że już przeskoczymy do listopada i sobie zbierzemy bawełnę, bo też poza odcinkiem pracownik zasiał pszenicę oraz jęczmień. No to chyba do listopada przeskoczymy i w listopadzie sobie tą bawełnę zbierzemy. To przędzalnia akurat będzie miała co robić. No a później już pewnie przeskoczymy do wiosny i zrobimy jakieś siewy wiosenne. Tutaj na tym polu, gdzie zbieram ten ryż długoziarnisty, myślałem, żeby sobie zasiać na przykład sorgo. No albo owies, jeszcze pomyślę, albo owies, albo sorgo tutaj będzie zasiane. Tutaj będą buraki czerwone na tym polu. Natomiast tutaj myślałem, żeby zasiać kukurydzę na ziarno. Skoro mamy przystawkę do kukurydzy, kukurydzy i słoneczników, no to można byłoby ją tu zasiać. W sumie to chyba z tymi polami zrobię tak, że może tutaj będzie na przykład yy, może tutaj sorgo, a tutaj owies na tym polu. Albo tutaj sorgo, a tutaj owies. No jeszcze tutaj pomyślę, co będę siał. Ale na pewno na jednym z, jednym z tych pól będzie sorgo, na drugim będzie owies. Tam na tamtym polu będzie kukurydza na ziarno, tutaj na jedynce, na szóstce te buraki czerwone, no i tutaj na polu trzydzieści cztery będzie rosła bawełna. Akurat fajnie będzie to wyglądało na takim polu górzystym bawełna. Też już tam powstał dość spory kawałek pola po tym powiększeniu, po wycince lasu. Więc tej bawełny będzie dość duży zapas. No bo ogólnie ta przędzalnia teraz zauważyłem, że dość szybko przetwarza tą bawełnę. Mam wrażenie, że w poprzednim farmingu ta przędzalnia miała mniejszą wydajność, jednak jak załadowaliśmy tam bawełnę, no to trochę czasu ona potrzebowała, żeby to przetworzyć na tkaniny, a tutaj jednak dosyć szybko to idzie. Ok, mamy pełny zbiornik. To przesiądziemy się do ciągnika. No i sobie to rozładujemy. Akurat trochę tu musimy przejechać, ale to sobie zawrócimy w ten sposób i pojedziemy od tamtej strony.
No, pojedziemy sobie też obok tego kurnika. <clears throat> Tu jest jakaś wiata, na razie i tak za bardzo nie wykorzystuję tych wiat na tym gospodarstwie, no bo yy, na razie moje maszyny trzymam na tamtym drugim. Znaczy właściwie na tym pierwszym startowym gospodarstwie, ale zobaczymy, może tutaj jakieś większe maszyny przywiozę. Jak już będę miał więcej pól tutaj w tej centralnej części mapy, no to możliwe, że część tych większych maszyn sobie tu przywiozę. No ogólnie widzę, że tego ryżu będzie dość dużo, ale to dobrze, bo będziemy mieli duży zapas mąki ryżowej. W sumie zobaczmy, ile tych jajek już tam zostało przesłane do tej fabryki, do magazynu. A na razie siedemset sześćdziesiąt jeden litrów, to za wiele tego nie ma. Chociaż w sumie tych jajek chyba jakoś dużo do tej zupy azjatyckiej nie idzie. No to trzeba czterdzieści dwa litry mąki i dziesięć litrów jajek. W sumie to i tak w tym kurniku nie kupiłem maksymalnej ilości zwierząt, no bo chcę, żeby mi się one rozmnożyły, żeby mieć tutaj jakieś kurczęta małe. No ale później jak te kurczęta dorosną i będą znosić jajka, no to oczywiście będzie tego więcej. A i tak w sumie ta fabryka ma co robić, no bo jest tam ponad dwieście tysięcy litrów buraków czerwonych. Jeszcze też to kimchi jest wytwarzane, no bo sobie wymieniłem tą szklarnię na gospodarstwie, wcześniej miałem tam na grzyby, no ale ją sprzedałem i postawiłem sobie taką zwykłą na te warzywa. No i tam uprawiam te rzeczy, które są potrzebne do kimchi. O, tutaj trochę ominąłem tego ryżu, no czasami tutaj ten ryż tak dziwnie na tych obrzeżach rośnie i podczas żniw jakieś omijaki zostają. A, tu widzę, że też jakiś mały omijak, ale to ewentualnie później się poprawi. No, to sobie też przywiozłem ten mały samochód, żeby tutaj na bieżąco uzupełniać zboże dla tych kur. Też myślę, że w sumie fajne miejsce jest ten kurnik, trochę tutaj posadziłem drzew dla ozdoby, żeby trochę cienia miały, żeby to ładniej wyglądało.
No ale na razie tutaj, tak jak mówiłem, za wiele maszyn nie jest przywiezione na to gospodarstwo. Może w przyszłości jakieś większe, na przykład jakiś większy siewnik sobie przywiozę czy coś. Bo w sumie trochę pól mam koło tego startowego gospodarstwa, no i trochę pól mamy też tutaj. Okej, tu sobie dojedziemy w ten sposób, żeby mieć miejsce do zawrócenia. Tak ja mam wyłączone niszczenie upraw, ale to sobie tutaj delikatnie na ten ryż wjedziemy. No akurat tutaj ta pompa wody w fajnym miejscu się pojawiła. No bo tutaj nie muszę jakoś daleko iść, bo tutaj sobie na przykład przeteleportuję się do kurnika, no i sobie tu podejdę do tej pompy, żeby zalać pole. Okej, to w ten sposób nam się wygenerowało. Tutaj mamy tylko jeden poprzeczniak i w ten sposób będziemy jeździć. To sobie tutaj skoszę ten ryż, który tutaj ominąłem podczas przejazdu. No i wjedziemy w ten sposób, tutaj przez środek sobie przejedziemy akurat. To sobie najpierw może skosimy tą część po lewej stronie, a później już pewnie poza odcinkiem skoszę tą po prawej stronie. No ale też fajnie możemy trochę w końcu w jakiejś innej okolicy popracować, no bo w większości jednak na odcinków, na odcinkach pracowaliśmy albo tutaj w obrębie gospodarstwa i tych pól w tym rejonie, albo tutaj w lesie, albo na przykład tutaj. No teraz możemy sobie tutaj w innej okolicy popracować. Ogólnie ta mapa też jest bardzo ładna. Tu mamy taki fajny wiadukt kolejowy. Więc troszkę sobie tutaj popracujemy. W kolejnym filmie będziemy tą bawełnę zbierać, więc tam będziemy po drugiej stronie drogi. No a później na wiosnę coś sobie zasiejemy, może na przykład tą kukurydzę zasiejemy. O, akurat pociąg sobie tutaj jedzie. No ten wiadukt bardzo ładnie wygląda na tej mapie, fajnie sobie ten pociąg jeździ. O, tu widzę, że po drugiej stronie mamy słoneczniki. Aha, teraz w ten sposób nam się pokazują te linie. No zaraz zobaczę, jak to nam się wygenerowało. Aha, w ten sposób, czyli tutaj mamy tutaj jeden poprzeczniak i te przejazdy, część jest no po prostu jak widzicie w jedną stronę, a część jest w drugą stronę. No to okej, to po prostu pojedziemy sobie teraz w ten sposób.
Ciekawe, w sumie myślałem, że jednak te przejazdy zawsze generują, te no, przejazdy w środku generują się w jednym kierunku. A tutaj część się wygenerowało w ten sposób, a część w drugą stronę. Chociaż w sumie ma to sens, no bo no wiadomo, że nie ma sensu jeździć na przykład no, w ten sposób tutaj o górę dół w ten sposób, tylko bardziej się opłaci tutaj jeździć w ten sposób. No a teraz znowu będzie pełny zbiornik, to sobie podjedziemy, akurat tutaj będzie niedaleko przyczepa. To sobie kawałek przejedziemy i to wysypiemy. A może wyłączymy sobie też tę linię i zrobimy jeszcze jakieś ujęcie do miniaturki przy okazji. O, to myślę, że będzie ok, coś takiego. No więc ujęcie do miniaturki zrobione, tutaj sobie rurę wystawię. O, mamy już sto procent. No i przeskoczymy do ciągnika, żeby to rozładować. No, mamy trzydzieści sześć procent, więc jeszcze raz sobie tutaj rozładuję i już będziemy mieli pełną przyczepę i tutaj pojedzie dostawa ryżu do młyna. Więc na razie sobie ten ciągnik zostawmy, tutaj wsiądziemy do kombajnu. No i sobie tutaj wysypiemy tą resztę. No troszkę jeszcze naprzód tutaj dosypiemy, żeby było w miarę równo to wysypane. No i możemy kontynuować zbiory, chociaż i tak tutaj poza odcinkiem będę musiał oczywiście to dokończyć, no bo jeszcze trochę tego ryżu jest do zebrania.
No więc tu chyba sobie dokończymy ten przejazd, może jeszcze tutaj jeden zrobimy. No i resztę poza odcinkiem sobie tu skoszę. Ale widzę, że zapas będzie dość spory tego ryżu. W sumie część mógłbym też zawieźć do tej fabryki żywności konserwowej, bo tam też można na przykład zrobić pakowany ryż. Możemy na przykład zrobić sajgonki, ale zobaczę, może jednak do młyna to zawiozę. Chyba że się zapełni magazyn w młynie, ale ile tam jest? Tam chyba jest dość dużo miejsca w tym młynie, to sprawdzimy. A, tu mamy sto osiem tysięcy litrów pojemności, więc myślę, że powinno się zmieścić. Ewentualnie jak zapełnisz w stu procentach magazyn, no to nadwyżkę sobie zawiozę do tej fabryki żywności konserwowej, ale wydaje mi się, że raczej to się zmieści to wszystko. Więc to dobrze, będziemy mieli duży zapas mąki, ewentualnie jak już zrobi nam się duży zapas mąki ryżowej, no to na przykład w kolejnym sezonie będzie można zawozić ten ryż do fabryki żywności konserwowej. Tylko w sumie pytanie, czy będę robił jakieś kolejne pole ryżowe. Tutaj niby myślałem tą trójkę, tylko tu pszenicę ktoś zasiał, ale to nic nie szkodzi, bo zawsze można tutaj wjechać kultywatorem. No i można zrobić pole ryżowe. No ale to jeszcze zobaczymy, ewentualnie kupię sobie tą trójkę z pszenicą i tą pszenicę skoszę. To akurat miałbym zboże dla kur. No albo ewentualnie do młyna, ale to jeszcze zobaczymy. W sumie nawet tak dokładnie się nie zastanawiałem jeszcze, w co inwestować, czy w jakieś kolejne fabryki, czy w jakieś pola. Myślę, że jeszcze jakieś pola sobie dokupię, może na przykład pole numer osiem, tą trójkę, może na przykład pole numer, numer dwa. No a to się jeszcze będę nad tym zastanawiał. Może na przykład poszlibyśmy w jakąś nową uprawę, w sumie sprawdźmy jeszcze wyprzedaże, a jest ciągnik Versatile, ten większy i przyczepa do bawełny, właściwie to jest chyba nawet naczepa do ciężarówki. Więc jeszcze pomyślimy. Myślę, że chyba teraz dokupię sobie trochę nowych pól, żeby tutaj rozwinąć gospodarstwo. No ale myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, no to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.